To była rozmowa, która od pierwszych minut pokazała, że w studiu nie chodzi o publicystyczne ozdobniki, tylko o twarde sprawy państwa i bezpieczeństwa. Michał Rachoń rozmawiał z szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego Sławomirem Cenckiewiczem o suwerenności Polski, realnych gwarancjach bezpieczeństwa, relacjach z U S A i Unią Europejską oraz o tym, jak dziś wygląda współpraca, a często jej brak, między najważniejszymi instytucjami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo państwa. Punktem wyjścia była wizja federalnej Europy z niemieckim przywództwem i ostre pytanie, czy Polska ma być podmiotem, czy jedynie elementem cudzych projektów. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i podajcie ten materiał dalej.
Najnowszą książkę przeczytałem Radosława Sikorskiego i po raz pierwszy no, został opublikowany jego słynny wykład, który przeszedł do historii jako hołd berliński. I tam jest jakby wykład tego, jaką on ma wizję suwerenności. On tam mówi o tym, że, że chciałby większej aktywności niemieckiej w Europie po to, żeby, no właśnie, Europa w jakimś sensie uznała to przywództwo, stała się oczywiście silniejsza, ale no to jest człowiek, który, że tak powiem, żongluje tą suwerennością w dowolny sposób, ale no kierunek jest jakby jeden. On chce federalnego, dużego państwa z przywództwem niemieckim i to jest spór z kimś takim. No, a my chcemy niepodległej Polski w rodzinie wolnych narodów europejskich, ale chcemy polegać na tych, którzy się sprawdzili, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, a nie na tych, którzy najpierw no, dokonali politycznego dealu z bandytami od, od Władimira Putina, a teraz nagle mówią o tym, że w przeciągu trzydziestu lat zbudują jakieś zdolności obronne Unii Europejskiej. No to jest skok w nieznane.
To przejdźmy w takim razie z tego, co wydarzyło się po właśnie, chociaż nie, jeszcze jedno pytanie dotyczące tej kwestii. W komunikacie B B N-u znajduje się jeszcze jedna bardzo ciekawa informacja, którą chciałbym, żebyś, jeśli to jest możliwe, wyjaśnił. Delegacja B B N-u była w Stanach Zjednoczonych i z tego komunikatu wynika, że treść tego, co, o czym mówił generał Caine i co znajduje się w strategii amerykańskiej, miała jakiegoś rodzaju odwołanie do tego, o czym rozmawiała delegacja B B N w Narodowej Radzie Bezpieczeństwa swoim odpowiednikiem.
Tak jest. Mogę potwierdzić, że w serii tych rozmów, czy w Pentagonie, czy w Radzie Bezpieczeństwa, ten wątek zainteresowania Stanów Zjednoczonych właśnie zachodnią półkulą był no, w dyskusji dotyczącej zagrożeń, czy różnych perspektyw zagrożeń, polskiej perspektywy, amerykańskiej perspektywy, no dość mocno wyartykułowany, więc nie jest to dla nas zaskoczeniem, nie jest to oczywiście zaskoczeniem dla pana prezydenta, który, który krótko po powrocie delegacji Biura Bezpieczeństwa Narodowego, mam nadzieję, że za parę tygodni, najdalej za dwa miesiące yy, będzie kolejna tura rozmów już, w których będę ja osobiście brał udział, ale, ale pan prezydent został po prostu poinformowany o tym, jak Amerykanie patrzą na te zagrożenia i, że tak powiem, lokalizacja tych zagrożeń jest zbieżna z tym, co państwo wszyscy widzieli dwa dni temu.
Marco, Marco Rubio powiedział, że na zachodniej półkuli nie jest możliwe operowanie państw takich jak Chiny czy Federacja Rosyjska. W, te, w tym kontekście mówił o ropie naftowej w Wenezueli. W tym kontekście mówił również o tym, że w sposób oczywisty to jest również interes Stanów Zjednoczonych, ale powiedział szerzej o interesie Zachodu. No my jesteśmy częścią tej zachodniej, zachodniej, zachodniej półkuli. Jak pod względem no, tego paliwa geopolitycznego, jakim jest ropa naftowa, czego spodziewa się, czego Polska powinna się spodziewać, jak pan prezydent patrzy na to?
No nie chcę być futurystą, są w, są w Polsce ludzie, którzy jakby w tym się specjalizują, nie zawsze, nie zawsze przewidują trafnie. Zresztą takie futurystyczne wizje dotyczące tego, jakie będzie miało to znaczenie po wojnie irackiej, już pierwszej i później drugiej, dla rynku paliw na, na świecie i jak, że tak powiem, Rosja dostanie po, po łapach i niewiele się z tego, niewiele się z tego sp- sprawdziło, więc jakby trudno mi powiedzieć, jak będzie, jeśli chodzi o złoża ropy wenezuelskiej. Myślę, że to jest bardzo długi proces, ale oczywiście z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych on jest niezwykle, niezwykle istotny. No chciałbym oczywiście, żeby to na tyle zmieniło rynek, że jeszcze bardziej Rosjanie będą, będą zmarginalizowani. No bardzo ciekawe, bo jak, jak czytałem chyba wczoraj, zażyłość między Igorem Sieczinem, którego znamy z odcinku polskiego Resetu, czy na odcinku polskim Resetu, Resetu polityki rosyjskiej z lat dwa tysiące siódmy do dwa tysiące czternastego, był częstym gościem w Wenezueli i osobiście łączyła go jakaś zażyłość z prezydentem Maduro.
W Wenezueli w czasie tej, tej, tej akcji byli, jak należy przypuszczać, jeszcze przedstawiciele Chin, którzy dosłownie dzień wcześniej spotykali się z Maduro. Dobrze, przejdźmy do spraw tego, co dzieje się w Polsce w kwestiach dotyczących bezpieczeństwa. Jak wygląda ocena pana prezydenta tego, co wydarzyło się w związku z balonami, które wleciały na terytorium Polski? Czy myśmy, czy myśmy je wszystkie znaleźli?
No, z oficjalnych komunikatów wynika, że wszystkich żeśmy nie znaleźli, więc trwają poszukiwania, jak rozumiem, ale myślę, że po tak długim czasie poszukiwania polegają głównie na tym, że jeśli ktoś, jeśli ktoś coś zauważy, no to po prostu ma przekazać. Natomiast jakieś przeczesywanie rejonów, zwłaszcza teraz, kiedy były duże opady śniegu, poszukiwanie tych obiektów, że to zostało zakończone. Ale to jest moja intuicja, to nie jest konkretna wiedza.
I jak w, jak w takim razie, jakie powinniśmy wyciągnąć wnioski z tego, co wydarzyło się najpierw we wrześniu, czyli ten, to naruszenie polskiej przestrzeni, wlot dronów, których w ogóle więcej znaleźliśmy niż wynikało z, z komunikatu.
Zawsze to samo powtórzę, rozwijać zdolności nie tylko obrony powietrznej, ale oczywiście to jest najważniejsze, ale zdolności pozwalające na szczegółową analizę tego, co się w powietrzu, w polskiej przestrzeni powietrznej dzieje, no bo to nie musi być dron bojowy, który wlatuje, ale może być, no właśnie, może mieć charakter przemytniczy, a wcale takiego charakteru przemytniczego mieć nie musi. No sam fakt, że z tych znalezionych dwudziestu kilku balonów, jeśli chodzi, jeśli się nie mylę, w czterech przypadkach zniknął balon, a materiał przemytniczy nie został pobrany. To wiele też oczywiście mówi. Jest jeszcze,
To co z tego, co z te, co z tego wynika? No to nawet taka intuicja zwykła.
że być może ten przemytniczy, no to, to może wiele, wiele, wiele z tego wniosków płynąć. Może być tak, że nie został odnaleziony przez przemytników, może być tak, że ktoś inny ten balon zabrał, a papierosy zostawił. No trudno mi powiedzieć, ale no samo to, że, że te balony były wyposażone w jakieś systemy G P S, to wszystko podlega analizie. Mam nadzieję, że takiej analizie dzisiaj podlega i że coś na ten temat będzie wiadomo, a na pewno liczę na to, że pan prezydent czy w czasie rozmowy z szefami służb, czy w formie jakiejś specjalnej informacji, no dowie się po prostu, jaka jest, jakie są wnioski płynące z analizy tego wtargnięcia, no jednak pięćdziesięciu dziewięciu, czy tam prawie, no, no właśnie, prawie sześćdziesięciu balonów przemytniczych, bo tak to ogłoszono od razu, w polską strefę powietrzną.
W opublikowanej analizie B B N-u znajdowała się informacja o tym, że należy zastanowić się nad tym, czy ten przemytniczy charakter operacji nie jest tylko i wyłącznie przykrywką do czegoś innego.
Dokładnie to zrobiłem teraz. No nie jestem tak naiwny, żeby uznać, że, że w, w nocy czy, czy w pierwszy dzień świąt Z terenu Białorusi dzień po wizycie pana prezydenta na granicy polsko-białoruskiej leci sobie pięćdziesiąt dziewięć balonów. No to przepraszam, ale, ale to się nie mieści, że tak powiem, w sferze politycznej naiwności.
No ale we wszystkich, ale przepraszam, no we wszystkich komunikatach, we wszystkich komunikatach również Ministerstwa Obrony czytaliśmy na wszystkie możliwe przypadki wymienione to, że to są drony przemytnicze.
Nie powinno.
Ja rozumiem, że, że skoro one tak zostały zidentyfikowane, to można tam umieścić jedno takie zdanie, ale po co jest to tam powtarzane x razy?
No właśnie, jak się pytasz, co... Jak się pyta... No dobrze, jak się pyta, no właśnie, jak się, jak się pytasz, co należałoby zmienić od, od września, to na pewno komunikację. No nie można pisać, że, że na każdym etapie ten lot był kontrolowany w komunikacie, a później nie znaleźć tych balonów. No bo to jest jakaś sprzeczność. Jak kontrolujemy lot prawie sześćdziesięciu balonów na każdym etapie, no to sześćdziesiąt balonów albo przynajmniej elementów związanych z lotem konkretnego balonu z tych sześćdziesięciu znajdujemy. No, a chyba tak się nie stało.
Jak będzie wyglądało spotkanie i czy już wiadomo, kiedy odbędzie się spotkanie prezydenta z szefami służb, jak rozumiem, w towarzystwie ministrów nadzorujących służby?
No taka jest propozycja. Minister Szefernaker powiedział, że, że termin zostanie ustalony i że najpewniej to zostanie przeprowadzone. To spotkanie odbędzie się jeszcze w styczniu.
Jak to rozumieć? Bo koncepcja tego spotkania jest czym innym niż to, o czym słyszeliśmy wcześniej. Spotkanie w towarzystwie ministrów nadzorujących służby to co innego niż spotkanie prezydenta z szefami służb.
No ale to jest rodzaj kompromisu. Mogę to ujawnić po raz pierwszy. Ja zaproponowałem w rozmowie z jednym z ministrów, z ministrem Zalewskim, z Ministerstwa Obrony Narodowej, w ramach kompromisu, zresztą skonsultowałem to wcześniej z panem prezydentem, taki model spotkania, w którym szefowie służb przyszliby z ministrem od, jakby koordynującym, czy ministrem nadzorującym te służby. Więc w przypadku służb wojskowych S K W i S W W byłby to wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Później zostało to w jakimś sensie i dobrze przejęte przez stronę rządową i zaproponowano format szerszy, czyli że jakby, jak rozumiem, naraz yy, przychodzi dwóch ministrów i czterech przedstawicieli służb, czyli S K W, S W W, yy, A W, Agencji Wywiadu i Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
To będzie, jak rozumiem, pierwsze spotkanie prezydenta z szefem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. W trakcie kampanii wyborczej widzieliśmy I, i słyszeliśmy wielokrotnie, że informacje, które były używane przeciwko dziś prezydentowi, wówczas kandydatowi, były informacjami, które są w posiadaniu Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Mhm.
Czy ten temat pojawił się w trakcie rozmowy?
Tak, no to jest, to jest właśnie ta różnica między dojrzałą demokracją i poważnym państwem, a niedojrzałą demokracją i chyba w nie wszystkich aspektach poważnym państwem. To znaczy nie może być tak, że głowa państwa w, w świetle konstytucji odpowiada za bezpieczeństwo państwa i wszystkich obywateli i od szóstego sierpnia mamy teraz, który tam, piąty, piąty stycznia, czyli pięć miesięcy prezydent nie miał okazji poznać szefów służb specjalnych. Przecież to jest niepoważne. To jeśli my wcześniej mówimy o tym, jakie to ma znaczenie, czy jaka nauka płynie z tego, co się wydarzyło w Caracas, to między innymi taka. My musimy ze sobą potrafić współpracować, bo tylko, tylko właśnie ta synergia może dać Polsce zdolności, możliwości realizacji, realizację naszej, naszej woli. No, tu będzie spotkanie zapoznawcze po pięciu miesiącach urzędowania głowy państwa.
Znaczy po pięciu miesiącach, w trakcie których dowiedzieliśmy się o wysadzeniu torów w Polsce, po miesiącach, w których dowiedzieliśmy się o kolejnych wtargnięciach rosyjskich obiektów czy białorusko-rosyjskich obiektów na terytorium Polski.
Przecież to jest jakaś absurdalna sytuacja. Tak jest.
A jak wygląda sytuacja w relacji pomiędzy prezydentem a szefem Agencji Wywiadu czy Agencji Wywiadu Wojskowego, tych służb, które no, są przynajmniej teoretycznie odpowiedzialne za to, co widzimy za granicą?
No jak no, całe miasto huczyło po jedenastego listopada, po tym jak zobaczono na otwartej uroczystości, na bankiecie prezydenckim szefa agencji, agencji wywiadu, że on jedyny się tam pojawił i to było wielkie wydarzenie. Rozumiesz, Michale? Szanowni Państwo, rozumiecie to Państwo? My się fascynujemy tym, że na zaproszenie pana prezydenta na, na bankiet w czasie uroczystości jedenastego listopada, uroczystości niepodległości Polski, pojawił się w ogóle przedstawiciel tajnych służb. I to jest wielkie wydarzenie. A, a trzech innych się nie pojawiło.
To była rozmowa poważna, momentami niepokojąca, ale potrzebna, bo pokazująca, jak cienka bywa granica między sprawnym państwem a państwem tylko z nazwy. Sławomir Cenckiewicz rysował obraz Polski stojącej przed wyborem. Albo realna suwerenność i odpowiedzialność za własne bezpieczeństwo, albo dryf w stronę pozorów i cudzych interesów. To wszystko w tym filmie. Jeśli chcecie więcej takich rozmów, bez uproszczeń i politycznej mgły, zostańcie na kanale i do zobaczenia w kolejnym materiale.